Witam serdecznie, z tej strony Naklejkowicz i to jest Euro 92, album Panini. Oficjalny jak najbardziej produkt w przeciwieństwie do Euro 96, które jako jedyny na razie album z tych, które oglądamy, nie było na oficjalnej licencji. Euro 92 było, a potwierdzeniem tego są maskotki Mistrzostw Europy w barwach uczestników tych mistrzostw. Tych uczestników było wówczas tylko 8, to też ten album jest bardzo króciutki, ma tylko 36 stron. Na okładce nie ma logotypu mistrzostw, znaczy ono jest tutaj taki malutki logotyp, ale to jest okładka w formie zdjęciowej, podobnie jak w przypadku albumu nie Euro 96, Europa 96. To jest bardzo ważne, bo to nie był licencjonowany produkt i nieprzypadkowo nazywa się Europa, a nie Euro. Zajrzyjmy do środka. Początek standardowy, do tego już się chyba przyzwyczailiście. Maskotka w dwóch osłonach na naklejkach, naklejka z logotypem mistrzostw, eliminacje, lekkie tutaj wyjaśnienia, tabelka objaśniająca nazwy krajów i tak dalej. No i prezentacja miejsc, które organizowały ten turniej. Była to Szwecja, Göteborg, Malmö, Norrköping i Sztokholm. To są miasta, do których ten turniej zawitał. Mamy tutaj ich herby, zdjęcia stadionów, aren tych mistrzostw oraz zdjęcia takie jakieś charakterystycznych miejsc, powiedzmy, dla tych miast. I zaznaczona mapka z tymi miejscowościami. Jak widzicie, pomimo tego, że Szwecja jest dość obszernym krajem, cały ten turniej skupiał się tutaj w południowej części kraju i te odległości między miastami wcale nie były jakieś duże, bo wyżej to już raczej chyba zimno i pewnie dlatego akurat ta część kraju została wybrana, a nie inna. Zaczynam oczywiście od Szwedów. Powiem Wam, że jak na rok 92 to ten album naprawdę wygląda nieźle. To, że tu są zdjęcia, a nie jakaś tandetna grafika, która się opiera na gradiencie czy na czymś innym. Wydaje mi się, że takie zdjęcie murawy, ono mimo wszystko jest ponadczasowe. Ono nigdy nie będzie wyglądało źle. Trawa, murawa i koniec. Kojarzy się jednoznacznie. Tutaj jakieś zdjęcie w ślizgu, piłka Select, która nie wiem do końca, czy była oficjalną piłką tych mistrzostw, ale istnieje szansa, że była. To by było ciekawe, że nie Adidas, a Select, bo raczej Adidas zawsze trzymał łapę na tych wszystkich oficjalnych piłkach. Nie wiem, skomentujcie to, jeżeli macie jakąś rzetelniejszą ode mnie wiedzę w tym temacie. A może Select po prostu był sponsorem tego albumu, chociaż skoro jest to licencjonowany produkt, to raczej to powinna być cała taka paczka, wiecie, że no Coca-Cola, Adidas i ten album, a nie na odwrót. Nie wiem, może w latach 90. ten marketing nie był jeszcze tak ciasno wiązany jak teraz. Naklejki wyglądają moim zdaniem same bardzo dobrze też. Prosto, ale tak ponadczasowo. To jest taka klasyka Panini, coś, co się nie starzeje. Nie ma tu jakichś takich udziwnień, które po paru latach mogą wyglądać kiepsko. Nie ma tu nic kontrowersyjnego ani dyskusyjnego. Zdjęcia są w ogóle bardzo dobre, bo prawdę mówiąc, to, co się zaczęło dziać... Dlaczego? Bo mamy erę analogową. To są zdjęcia, które w mały sposób są edytowane. One są po prostu dobrze zrobione, dobrze doświetlone i tyle. Natomiast później w tej erze, gdzie W albumach Panini zaczęto używać Photoshopa. To zaczyna wyglądać nieraz bardzo tragicznie. I są albumy, gdzie piłkarze wyglądają jak postacie z kreskówek, bo tak mocno są gdzieś tam retuszowani, photoshopowani i tak dalej, i tak dalej. Ten album naprawdę wygląda dobrze. Koniec. Dwuczęściowe zdjęcie Szwedów, drużyny, logotyp drużyny i co ciekawe, trener. Coś, czego nie mam pojęcia, dlaczego zaprzestano. Dlaczego nie pokazujemy już trenerów reprezentacji na danym turnieju? Może <laughs> dlatego, że na pół roku przed imprezą lubią się ci trenerzy jeszcze zmienić, a ten album pewnie był, jak już wielokrotnie tłumaczyłem, zazwyczaj jest oddawany, zamykany jest wcześniej i oddawany do druku, a dopiero później się pojawia. No to jest taka trochę pułapka. Nie pamiętam dobrze mistrzostw z 92 roku. Jeszcze się wtedy piłką tak bardzo nie interesowałem. Znaczy kojarzę jakieś tam fakty i piłkarzy, natomiast nie kojarzę na tyle, żeby wam powiedzieć, kto był trenerem i czy w tym albumie trener, który jest wklejony tutaj na naklejce, to faktycznie trener, który potem poprowadził drużynę turnieju, ale może w taką pułapkę się zapętliło Panini i dlatego już zaprzestało umieszczania zdjęć trenerów w swoich albumach. Kto wie. Jeśli chodzi o Szwedów, tutaj Thomas Ravelli przede wszystkim taka postać dość charakterystyczna, która się nie pojawia w innych albumach, dlatego że następnym turniejem, do którego Szwecja awansuje, będzie Euro 2000, a Thomas Ravelli wtedy w 2000 roku, no to będzie już miał, jak widzicie, 41 lat, więc nie będzie już grał na poziomie reprezentacyjnym, a to bardzo charakterystyczny bramkarz, który sporą furorę zrobi, zresztą tak jak cała Szwecja, 2 lata później na Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych. Z innych piłkarzy, których warto kojarzyć, to chyba Stefan Schwarz, wtedy młody, utalentowany piłkarz, ale nie jest to najistotniejszy jakby element. Chyba Szwecja powinna mieć jeszcze tak, jest jeszcze druga strona i właśnie tutaj mamy tego człowieka. Nie, nie, nie Jonasa Terna. Nie mam pojęcia, kim jest Jonas Thern, ale chodzi mi o właściwie tych dwóch ludzi. Martin Dahlin i Thomas Brolin. Para naprawdę wybitnych napastników. Ten pierwszy już tutaj gra w Parmie, co o czymś świadczy, bo ma zaledwie 23 lata. Już widać na tym zdjęciu może, że jest taki troszkę pucułowaty i to był jego problem, z którym borykał się przez całą karierę. Nadwaga i problemy z nadwagą i tak dalej, i tak dalej, ale nie przeszkadzało mu to być świetnym piłkarzem i zawodnikiem, który naprawdę dużo bramek strzelał. W tym turnieju też coś strzelił. A Martin Dahlin to taki Był Henrikiem Larssonem, zanim to jeszcze było modne. Też bardzo dużo bramek strzelał. I ci piłkarze, ta dwójka, oni naprawdę na tym turnieju Szwecji jeszcze wiele nie dadzą i Szwecja tutaj jakby w jakiejś wybitnej roli nie odegra, ale już za 2 lata w Stanach Zjednoczonych będzie się o nich mówiło. Do tego Kenneth Anderson. Trochę w cieniu, ponieważ to są bardzo wyraziste postacie. Kenneth Anderson nigdy taką wyrazistą postacią nie był. To raczej był taki człowiek, który stawiał na ciężką pracę, ale też bardzo dobry piłkarz. No i to są na pewno piłkarze, których warto znać, jeśli chodzi o reprezentację Szwecji. Francja. Francja, moi drodzy, przykład bardzo ciekawej drużyny na tym turnieju. Po pierwsze, nie, oni nie. Już chciałem powiedzieć, że obrońcy tytułu, ale to nie są obrońcy tytułu. To jest Francja. <laughs> To jest Francja, która ma kryzys. Ma wielkich piłkarzy, których nie umie przełożyć na sukces. Ma Michela Platini na ławce trenerskiej, który, jeśli chodzi o trenerkę, no ma podobne osiągnięcia, powiedzmy, jak Zbigniew Boniek, czyli mogło być lepiej, delikatnie mówiąc. Ale jeśli chodzi o skład, to ma naprawdę niezłych graczy. Ma Anglomé, ma Didiera Deschampa, ma kogo tutaj jeszcze? Kogo? Laurent Blanca ma. Erika Cantone i Jean-Pierre'a Papina. To jest wielki duet, moi drodzy. Eric Cantona, Jean-Pierre Papin to jest duet, którego Europa się bała wtedy napastników. A mimo to Francja, która nie potrafi do końca odpowiedzieć. Okej, wracając jeszcze do tematu, tutaj ta piłka Selecta w przypadku Szwecji, ona jakby ma jakieś drugorzędne znaczenie, bo tu już jest piłka Adidasa, tu jest piłka Selecta. No, witamy w latach 90., gdzie wszystko było w stanie przejść. Tu jest piłka Uhlsportu w ogóle, a więc to jest jakaś ogólna chyba przegląd piłek z całej Europy. No i Francja prezentuje się tak. Mamy Jugosławię, która zagrała na tym turnieju, nie odnosząc w nim jakiejś istotnej roli. W tej Jugosławii tak patrzę, Władimir Jugowicz, na pewno nazwisko, które kojarzę. A tak poza tym to chyba Darko Milanicza też kojarzę. No, Dejan Savićević to oczywiście. No i Predrag Mijatowicz, jejku, jaki młodziutki Mijatowicz, popatrzcie, jak on tutaj wygląda. Bardzo młodziutki. Znaczy nie jest już tak młody, ma 23 lata, ale wygląda bardzo młodo. Mario Stanic, to on później będzie reprezentował Chorwację. A Darko Panczew będzie reprezentował, o widzicie, jak widzicie, jest urodzony w Skopje, on będzie reprezentował Macedonię. No i ojejku, Sinisza Michajlowicz, jak mogłem go nie zauważyć? Jak mogłem nie zauważyć Siniszy Michajlowicza, który wygląda tak. Człowiek z buszu, Sinisza Michajlowicz.
Nieprawdopodobne. To akurat jestem w ciężkim szoku, brakuje mi słów, bo pierwszy raz widzę Michajlowicza w tym imażu i w tym imidżu. Coś niesamowitego. Człowiek, który zawsze tak miał te ulizane te włosy, zaczesane do tyłu. Wyglądał jak drobny cinkciarz, tutaj wygląda jak jakiś, nie wiem, młody punkowiec z Jarocina. Okej, przejdźmy może do Anglii. Graham Taylor trenerem tej reprezentacji. David Seaman. Okej, tutaj Batty Platt. Z takich piłkarzy John Barnes, wtedy też etatowy reprezentant, Lee Sharpe z Manchester United, Stuart Pearce, taki walczak troszkę, Paul Parker, Paul Gascoigne przede wszystkim, no i Gary Lineker, który powoli, powoli, powoli gdzieś tam myśli o tym, by zawiesić buty na kołek, ale ma 32 lata i jeszcze walczy. Ian Wright i Paul Merson. Na papierze mocni, na turnieju niekoniecznie. <laughs> Co ciekawe, były dwie grupy tylko na tych mistrzostwach, a więc Anglia, Jugosławia, Szwecja i Francja grały ze sobą w jednej grupie i z tej grupy awansowali chyba Szwedzi i Francuzi, natomiast Anglicy i Jugosławianie odpadli. No i potem były półfinały. Tak. W drugiej grupie mamy Holandię. Jest tu jeszcze jedna ciekawa sprawa, o której zaraz powiem, bo teraz ją zauważyłem, ale w tej grupie mamy Holandię, Szkocję, Niemcy i SNG to jest wspólnota narodów jakichś tam, to jest coś, co... To jest Rosja. Ogólnie to jest Rosja, tylko że nie ma już Związku Radzieckiego, a jeszcze nie ma Rosji. To jest Wspólnota Niepodległych Państw, jakoś tak to się nazywało. Jakiś taki pojebany projekt, który stworzony został chyba tylko i wyłącznie na potrzeby tej imprezy. I potem już grała Rosja. Wszystko, co wcześniej, to był Związek Radziecki, a tutaj Wspólnota Niepodległych Państw. Coś, o czym jak najszybciej powinniśmy zapomnieć, <laughs> ale przejdziemy do tego. Mamy Holandię bardzo mocno wtedy. Obrońcy tytułu Holendrzy z Ronaldem Koemanem, Erwinem Koemanem, ale przede wszystkim Ronaldem Koemanem, młodziutkim Danny Blindem, no nie tak już młodziutkim, ale Danny Blindem, on chyba nigdy nie był młody. Danny Blindem, Aaronem Winterem, Ricardem Witschge, ale przede wszystkim Frankiem Rijkaardem, Ruudem Gullitem, Marco van Bastenem, Dennisem Bergkampem. No, powiedzmy, że i Patricka Roya można... Nie, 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 nie. Patricka Roya nie można podczepić pod tych czterech piłkarzy. Ci czterej piłkarze to jest absolutnie Holandia wielka i Holandia, która triumfuje w 88. Do tego dochodzi młody Bergkamp, który Będzie symbolem holenderskiej piłki przez następne lata, a Patrick Roy to taki piłkarz, który miał parę dobrych sezonów, więc on tutaj warto go wymienić, ale nie w jednym szeregu z tymi kolegami. No i Holandia przyjechała do Szwecji bronić tytułu Mistrzostw Europy. Jeszcze chciałem tylko wspomnieć, że album, jak widzicie, nie różni się tej grafiką, po prostu trawa, ale okej, to mi się nie rzuca w oczy. Podobno zielony uspokaja, więc coś w tym jest. To jest w porządku. Nie odwraca uwagi od kontentu naklejkowego. Podoba mi się ten minimalizm, szczerze mówiąc. On chyba wraca do mody teraz, albo już wrócił. Jeśli chodzi o Szkocję, no po prostu Szkocja. Nic tutaj wiele nie można o tej drużynie powiedzieć. Zakwalifikowali się, potem odpadli. A jeżeli chcecie, to pokażę wam coś fajnego. Gordon Strachan, może kojarzycie, jak wygląda teraz, bo jest trenerem Szkocji, reprezentacji, który trenował tą drużynę w eliminacjach przeciwko między innymi nam. No, tak wyglądał na Mistrzostwach Europy w 92, kiedy jeszcze grał w piłkę. Był już piłkarzem wiekowym, ale jeszcze sobie tam biegał i kopał. John Collins, widzę, jest Ali McCoist. No nie jest jakaś, jest Gordon Durie, a więc jest jakaś wybitna Szkocja. Szkocja, która piłkarze, którzy będą grali w tej Szkocji, grali, grali, a nic wielkiego, szczerze mówiąc, nie osiągną. Wspólnota Narodów Zjednoczonych, oto i oni. Jest oczywiście w bramce Wspólnoty Narodów Zjednoczonych trener Legii Stanisław Czerczesow, który szczerze mówiąc wygląda tu lepiej niż 4 lata później w albumie Europa 96. Oprócz tego mamy jakąś grupę totalnie nieznanych piłkarzy. Ja nie sięgam pamięcią, to już nie moje czasy, dlatego nie znam ich. Igor Dobrowolski, jego chyba kojarzę, ale może mi się wydaje. Andrzej Kanczelskis, na pewno Kanczelskisa kojarzę, zresztą on wtedy grał w Manchesterze United i był takim Robertem Lewandowskim reprezentacji Rosji. Nie, Robert Lewandowski to Robert Lewandowski. On nie był tak dobry jak Robert Lewandowski. A on był takim, powiedzmy, Kubą Błaszczykowskim bardziej reprezentacji Polski. No nie, ale grał w Manchesterze, był gwiazdą Ligi Angielskiej, tylko że Liga Angielska wtedy to też była inna liga, to nie była tak mocna liga jak teraz, więc też jakby Manchester wtedy też nie był tak mocną drużyną, jaką miał być później i jaką dzisiaj, no obecnie też nie wiedzie im się najlepiej, ale to też wtedy jakby bardziej chyba Arsenal się liczył w Anglii. I w Europie Anglicy jakichś wielkich sukcesów nie odnosili, więc to jakby trzeba też pewne tutaj proporcje zrozumieć. Co dalej? Dimitri Kuzniecow, coś mi też mówi to nazwisko, ale nie wiem co. Sergiej Kiriakow, Aleksander Mostowoj, ok, tego gościa kojarzę, Sergieja Jurana też kojarzę. I to jest wszystko. Ta drużyna nie zagrała nic wielkiego na tych mistrzostwach, bardzo szybko odpadła. Zatem przejdźmy do tej, która zagrała coś na tych mistrzostwach i doszła do półfinału, więc Niemcy pod wodzą Bertiego Vogtsa. Bertiego Vogtsa, który Przegrał tą imprezę z Duńczykami, ale zanim do tego dojdziemy, zobaczmy na reprezentantów Niemiec, którzy wyglądają niektórzy naprawdę fantastycznie. Na przykład to jest Bodo Illgner, w ogóle bardzo dobry niemiecki bramkarz wczesnych lat 90., można tak powiedzieć. Andreas Köpke, którego czas nadejdzie 4 lata później na Mistrzostwach Świata w Anglii i będzie to bardzo dobry czas. Piłkarz jednego turnieju, właśnie tych Mistrzostw Europy w Anglii. Powiedziałem Mistrzostwa Świata wcześniej, myliłem się, to były Mistrzostwa Europy oczywiście. A potem nigdy już nic wielkiego nie zagra, co ciekawe. I wcześniej chyba też nic wielkiego nie zagrał, ale miał ten jeden swój turniej i tam bronił naprawdę jak natchniony. Stefan Effenberg. Tak, tak. To jest wizerunek piłkarza lat 90. Jest Thomas Hässler, młody, uśmiechnięty. Lothar Matthäus, proszę. Po prostu ówczesny David Beckham praktycznie. Matthias Sammer, Andreas Möller, Thomas Helmer, no też mocne Niemcy, Stefan Reuter, Andreas Brehme, Jürgen Kohler. Trzeba pamiętać, że ci Niemcy 4 lata wcześniej zdobyli Mistrzostwo Świata. Oni jechali na ten turniej jako mistrzowie świata. Jürgen Klinsmann oczywiście, Karl-Heinz Riedle, też piłkarz, który trochę mało zapamiętany przez historię, ale piłkarz, który naprawdę był dobrym napastnikiem. I Rudi Völler, późniejszy też selekcjoner reprezentacji Niemiec. Zresztą Klinsmann chyba też był selekcjonerem już, zdążył być. No i cóż, moi drodzy, i sytuacja wygląda tak, że ci Niemcy jadą na ten turniej jako mistrzowie świata z 90 roku. Przegrywają tutaj z Danią. Z Danią, która, mówiliśmy sobie o Jugosławii, a nie powiedzieliśmy sobie jednej ważnej rzeczy. Nie było żadnej Jugosławii na Mistrzostwach Europy w Szwecji. Dlatego, że no, wybuchła tam wojna i wyszły na jaw to, że pogwałcenie praw człowieka i tak dalej, i tak dalej. I wyrzucono ją z tego turnieju. Wyrzucono ją z tego turnieju w ostatniej chwili. I w ostatniej chwili Jugosławia została zastąpiona przez Danię. To jest tam legenda, wiadomo. Pewnie to słyszeliście, że tam z urlopów ściągali tych Duńczyków, oni już byli na wakacjach, a tymczasem musieli jechać na turniej, pojechali z wakacji na turniej, wrócili z pucharem. Taki był finał tej całej tej zabawy i zamieszania. Ale to, co wydawałoby się ciekawe, to moglibyście powiedzieć, a to fajne, ciekawe się sprawy potoczyły. Mamy Mistrzostwa Europy i oficjalny album, który jest oficjalnym produktem tej imprezy, a tymczasem nie ma w tym albumie Mistrzów Europy, czyli Duńczyków, bo przecież jest Jugosławia, a dopiero Dania zastąpiła ją w ostatniej chwili, album już pewnie był wydany. I tutaj dochodzimy do takiego momentu, gdzie okazuje się, że Dania jest w tym albumie. I to jest dla mnie niesamowita zagadka i kompletnie nie potrafię tego wytłumaczyć, co do cholery ta Dania robi w tym albumie. Jakim cudem oni się tutaj w tym albumie znaleźli. Nie wiem dokładnie, kiedy ten album był wydany, Czy oni jakoś zostali dołączeni w ostatniej chwili, dodrukowani tuż przed premierą albumu, nie wiem, ale 30 maja naniesiono, 92 roku naniesiono te sankcje na Jugosławię, a więc to między innymi tymi sankcjami było to wykluczenie jakby z rozgrywek na arenie międzynarodowej. A więc no, dosłownie na kilka dni czy coś takiego przed Mistrzostwami Europy oni dołączyli. Może ten album ukazał się później, nie wiem tego dokładnie. Ciężko dotrzeć do tych informacji teraz i prawdopodobnie będę musiał się, jeżeli ktoś z Was mi tego nie powie, bo wie, to ja będę musiał chyba faktycznie napisać do Panini w tej sprawie, żeby mi to wyjaśnili. Ale się dowiem, mam nadzieję. W każdym razie Dania w tym albumie jakimś cudem jest. I co ciekawe, są też Włosi, którzy na tym turnieju absolutnie nie zagrali, ale tutaj mają... Dlaczego? Natomiast ja jest... Aha, okej. Reserve Team, widzicie to? Włosi są rezerwową drużyną i Dania jest rezerwową drużyną. Ja dokładnie nie pamiętam tamtych czasów, już nie wiem, jak to wyglądało, ale to jest w ogóle ewenement, że jest coś takiego jak rezerwowa drużyna. Zmiany polityczne na świecie były wtedy ogromne i Włosi grali w eliminacjach ze Związkiem Radzieckim. Z tym, że w eliminacjach do tych mistrzostw grał jeszcze Związek Radziecki, natomiast potem ten Związek Radziecki się rozpadł i gdy przyszło do mistrzostw, tego Związku Radzieckiego już nie było. I UEFA chyba się tak trochę zaasekurowała, że okej, wy zajęliście Włosi drugie miejsce za Związkiem Radzieckim w grupie eliminacyjnej, to jakby tam w tym Związku Radzieckim się nie uformowała żadna reprezentacja na ten turniej, to wy ich zastąpicie. Włosi powiedzieli spoko, nie ma sprawy. No i wygląda na to, że byli w obwodzie, a Panini gdzieś tam czujnie wydając ten album, stwierdziło, że no dobra, w razie czego dodamy tych Włochów, bo jak oni pojadą zamiast tych Sowietów i jeszcze zdobędą mistrzostwo, to się okaże, że w albumie z mistrzostw nie ma mistrza i to będzie słabe. Natomiast z Danią jedyne, co jestem tak na razie na chłopski rozum sobie w stanie wytłumaczyć, to że mogło być podobnie z tą Jugosławią, że te sankcje tej Jugosławii groziły już i ktoś im tam, to sankcje jest, nie, najpierw się grozi sankcjami, a potem dopiero się te sankcje gdzieś tam egzekwuje, więc bardzo możliwe, że na te kilka miesięcy przed turniejem już grożono Jugosławii sankcjami i już tam była szansa, że te prawa człowieka już tam mogły być łamane i już Europa groziła im wykluczeniem. I woleli się tutaj zastanowić, bo wiadomo, że Dania w razie czego pojedzie, bo była drugim zespołem z eliminacji i w razie czego to jakby trzymało się kupy. Może dlatego tylko i wyłącznie ta Dania się tutaj znalazła. Postaram się to jeszcze potwierdzić, to wszystko są moje jakby gdybania w tej sprawie. Sprawa mega ciekawa jak dla mnie. No w każdym razie jakimś cudem ta Dania się w tym albumie znalazła. Przy okazji znalazły się też Włochy. Ostatecznie Związek Radziecki nie pojechał na mistrzostwo, ale pojechała Wspólnota Niepodległych Państw, o której już mówiłem. Natomiast to jest absolutna ciekawostka, że drużyna, która w ogóle nie ma z tym turniejem nic wspólnego, znalazła się tak na wszelki wypadek w tym albumie. Ja jeszcze to wyjaśnię z Panini, tak jak powiedziałem. Tymczasem album kończy się czymś takim. Czyli zestawem jakichś naklejek z króliczkiem, maskotką tych mistrzostw, która no, bawi się piłką na, nie wiem, 8 różnych sposobów. Super. Ale to był chyba ciekawy odcinek, bo dalej nie wiem, o co w nim chodzi. Reklama Lego Technic na ostatniej stronie albumu, jakaś tutaj ciężarówka super zasilana baterią. Widzimy się w następnym odcinku, to będzie album z 88 roku. A jak już skończę tą serię, to zajmę się wyjaśnianiem tych wszystkich zagwozdek, które nam się tutaj pojawiły w tej serii i będę starał się dowiedzieć jak najwięcej. Okej, tymczasem do usłyszenia w następnym odcinku.